Cześć wszystkim, tutaj Julia C. Witam was w kolejnym odcinku, witam was w kolejnym filmie ogólnie. I dzisiaj, jak pewnie widzicie po tytule, opowiem wam o konkursie z okazji 3000 subów, za które serdecznie jeszcze raz dziękuję. No i tak, będzie kolejny konkurs i widzicie w tle mamy pięknego tornada w swojej normalnej formie i tej magicznej, bo właśnie ten konkurs będzie związany z tornadem, ale za chwilę się wiecie dlaczego. Więc przejdziemy od razu do rzeczy, czyli do zasad konkursu. I jeżeli chodzi o cel konkursu, to waszym zadaniem będzie narysowanie tornada właśnie. I możecie go narysować albo w tej formie, czyli w formie normalnego konia, albo w tej, czyli w formie tego magicznego konia, czyli pegaza. Więc możecie albo go narysować takiego. Od razu już pokażę, żebyście wiedzieli. O. Oczywiście może być bez kantara, z kantarem, jak tam wolicie. O, widzicie, on wygląda. Będziecie mogli sobie przyjrzeć wszystkim jego detalom i macie właśnie odwzorować go takiego, jakim jest. Więc możecie go albo narysować właśnie takiego zwykłego konia, albo narysować go w jego tej magicznej formie, jak jest królem i jak pokonuje wrogów i w ogóle. O. Może być na przykład... Oczywiście pamiętajcie, że jak będziecie rysować go w tej magicznej postaci, to musi mieć swój wisiorek. Pamiętajcie. A i fajnym pomysłem byłoby też, gdybyście na przykład, gdybyście go rysowali właśnie w tej formie, to fajnym pomysłem byłoby dorysowanie mu tych klejnotów harmonii, których czasami nie używa. Pomyślcie o tym. To też byłby fajny pomysł. No. Także waszym zadaniem, jeszcze raz przypominam, jest narysowanie tornada albo w tej normalnej formie, albo w tej magicznej. Sami możecie zdecydować. Także myślę, że to jest całkiem fajne zadanie, jeszcze czegoś takiego nie było. Także postarajcie się, bo naprawdę będzie No, jeżeli chodzi jeszcze o takie ogólne zasady, to tornado na waszym rysunku może się znajdować w dowolnej scenerii, nie wiem, w stadninie tornado, gdzieś tam, nie wiem, jakiejś magicznej krainie jednorożców, albo gdzieś, albo na księżycu, no gdziekolwiek. Co tam sobie wymyślicie, to zaakceptuję. No i jeżeli chcecie też, to też możecie na rysunku umieścić jakieś inne konie z mojej stajni, ale to już zależy od waszej wyobraźni, od tego, co tam wymyślicie. I oczywiście liczy się kreatywność, pomysłowość i sposób wykonania rysunku. Jeżeli chodzi o technikę, no to macie zupełną dowolność. Może to być, nie wiem, normalnie narysowane kredkami, może to być narysowane, no, może to być potem pokolorowane farbami, pastelami, no ogólnie wszystkim. Możecie stosować dowolną technikę, no, także tak. I zaraz przejdziemy do nagród, ale jeszcze powiem, do kiedy trwa konkurs. Dzisiaj jest 19 maja i konkurs będzie trwał miesiąc, czyli do 19 czerwca. Tak. Do 19 czerwca macie czas. Myślę, że to jest dość sporo czasu, ponieważ jest to dokładnie miesiąc, także naprawdę macie sporo czasu, żeby przemyśleć, jak to narysować i żeby wszystko wymyśleć, także macie naprawdę sporo czasu na zrobienie tego. Więc tak właśnie jest. I zanim przejdziemy do nagród, to powiem, że będą 3 miejsca. I właśnie za chwilę przy nagrodach opowiem wam wszystko o tych miejscach. Także teraz zapraszam was na część z nagrodami. Okej, tak właśnie wyglądają nagrody. Jak widzicie, są to kolejne książki. <laughs> Tak, wiem, trochę dziwne, ale no tak pomyślałam, że skoro macie narysować tornada, to wybiorę 3 takie książki o koniach jako wasze nagrody. I będą, jak już wcześniej mówiłam, będą 3 pierwsze miejsca. I za pierwsze miejsce będzie ta oto książka, czyli książka Liliany Fabisińskiej, Klinika pod Boliłapką, taka seria i tytuł Lawa w tarapatach. To jest naprawdę fajna książka, też ją sama czytałam i naprawdę jest bardzo fajna, że to jest właśnie nagroda za pierwsze miejsce. Za drugie miejsce nagrodą jest książka Kelly McKain, Stajnia pod Podkową, Marysia i Szczęściarz. Też bardzo fajna, także myślę, że jest o co walczyć. A za trzecie miejsce jest kolejna książka Kelly McKain, Stajnia pod Podkową. Tym razem to jest Hania i Nadzieja. O.
Także naprawdę uważam, że jest o co walczyć, ponieważ sama czytałam te książki, naprawdę są fajne. Także naprawdę jest o co walczyć. Także pamiętajcie, pierwsze miejsce, drugie i trzecie. Także jeżeli chcecie wygrać którąś z tych książek, no to no. I jeżeli chodzi o te miejsca, no to pierwsze miejsce, no to oczywiście będzie najładniejsza praca, jaką mi przyślecie. Drugie miejsce, no to taka mniej ładna, ale też bardzo ładna. A trzecie, no to wiadomo, tam jeszcze mniej ładna, ale naprawdę ładna. A, i jeszcze jeżeli chodzi o przesyłanie prac, żebym o tym nie zapomniała, to pracę swoje możecie przesyłać na mojego maila. Nazwa mojego maila na WP będzie podana w opisie i tam właśnie będziecie mogli przesyłać mi swoje prace, tak jak zwykle. Wszystkie ważne informacje, jeżeli chodzi o zasady i o to, gdzie przesyłać pracę, będzie wszystko napisane w opisie, także przeczytajcie sobie opis, żeby wiedzieć, gdzie przesyłać pracę. No i to było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że weźmiecie udział w konkursie. I jeszcze raz serdecznie dziękuję za 3000 subów, bo to jest naprawdę duża liczba i cieszę się, że już jest tak dużo na moim kanale miłośników koni i nie tylko. Także <laughs> bardzo dziękuję Wam za tak wielką liczbę. No i trzymam za Was kciuki i bierzcie udział w konkursie. Także no. Wszystkie ważne informacje będą podane w opisie, także jeżeli czegoś zapomnicie, no to wejdźcie sobie do opisu i wszystko przeczytajcie. Tam będą wszystkie ważne informacje, jeżeli chodzi o zasady, gdzie przesyłać pracę, tam wszystko będzie. I tam będzie też spis nagród, także no. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa.